When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut. Dzisiaj tematyka, którą uwielbiacie, czyli technologia, jak to się wszystko dzieje, że wasze transakcje są bezpieczne i przesyłane są z jednego portfela na drugi. Wiem, że uwielbiacie te, te filmy technologiczne, wszystkich to przecież interesuje, te filmy mają miliony wyświetleń, a oczywiście te filmy, gdzie mówię o tym, jakie kryptowaluty urosną najwięcej, czy na czym zarobić najwięcej, mają najmniej wyświetleń, bo przecież nikt tu nie jest dla pieniędzy, prawda? No nie, akurat wiem, że mało kogo obchodzi to, jak to wszystko działa pod spodem i dla większości liczy się kasa. Natomiast ja tu przychodzę z misją, jak wiecie, tłumaczenia wam tej całej technologii, aby potem nikt z was nie płakał, jeżeli na przykład straci swoje pieniądze przez jakiś e, głupi wybryk, przez to, że nie umiecie wysłać transakcji, przez to, że inwestujecie w jakieś coiny, jakieś shitcoiny, które na przykład nie są bezpieczne i sieć jest mała, ma ma małą ilość węzłów, które można bez problemu przejąć i kontrolować sieć i robić double spending ataki, sybil ataki i, i inne tego po prostu e, sprawy. Dlatego nie załamuję się, nie, nie, nie interesuje mnie to, że to ma mało wyświetleń. No, tak jak już mówiłem, filmy, które tutaj gdzieś nagrywam o tym, co wzrośnie najbardziej i tak dalej, mają zaraz po kilka tysięcy wyświetleń, a takie technologiczne ciekawostki kilkaset, dwieście, trzysta, pięćset. No cóż, to trzeba mieć, jak widzicie, silną wolę, żeby nadal to nagrywać po takim czasie i próbować ludziom to tłumaczyć. Może kiedyś to się jakoś wszystko pozytywnie odbije. Kryptoreklama pod kamerką standardowo i bez przedłużania przechodzimy sobie do dzisiejszej tematyki. A dzisiaj temat pełnych węzłów w Bitcoinie, tak jak to pewnie widzicie w tytule tego filmu. Co to są pełne węzły, po co one są w ogóle, ile tych węzłów jest, czy jest wystarczająco, czy jest może za mało tych węzłów i do czego one w ogóle tutaj służą. Ogólnie na start jesteśmy na stronie bitnodes earn kropka com. Ta strona podaje nam z dwudziestu czterech godzin ostatnich ilość pełnych węzłów Bitcoina. Pełnych węzłów, bo jeżeli wiecie lub nie wiecie, mamy dwa rodzaje węzłów. Są pełne, które jakby posiadają całą historię bloków wszystkich i transakcji od początku istnienia Bitcoina. Ich jest na ten moment około dziewięć tysięcy czterystu czterdziestu trzech i są tak zwane S V F, jeżeli dobrze mi się wydaje, Simple Payment Verification. To nie są takie pełne węzły, one służą do tego tylko, żeby potwierdzać transakcje w sieci, bez posiadania, z tego co mi się kojarzy, całej historii transakcji. I tamtych węzłów jest zdecydowanie więcej. Natomiast, natomiast jakby głównymi węzłami, które zapewniają nam trzy podstawowe, że tak powiem tutaj, cechy blockchainu, czyli to, żeby on był, już Wam powiem, Bez, e, zaufany, bezpieczny i prywatny. W tym momencie takich węzłów posiadamy dziewięć tysięcy czterysta czterdzieści trzy. Czy każdy z nas może być pełnym węzłem? Oczywiście, że tak. Wystarczy sobie pobrać odpowiednie oprogramowanie na swój komputer, pobrać cały blockchain od początku. Nie wiem, ile teraz Bitcoin, Bitcoin Wave blockchain waży, ile teraz waży blockchain. Blockchain, zobaczmy sobie. Wydaje mi się, że około dwustu, dwustu gigabajtów chyba teraz. Tak, dwieście trzydzieści parę, dwieście trzydzieści gigabajty na ten moment waży blockchain Bitcoina, także jest to dość sporo. Natomiast przy obecnych dyskach twardych myślę, że to jest dla kogoś, kto chce być pełnym węzłem, żaden problem, aby sobie taki dysk dodatkowy dokupić, czy tam wydzielić osobną partycję na taki węzeł. No i w tym momencie być takim zaufanym, pełnym węzłem, który będzie po pierwsze posiadał pełną, pełną historię transakcji, po drugie, to jest ciekawe w byciu pełnym węzłem, że tak naprawdę będąc pełnym węzłem, nikt nie wie, jaki jest wasz adres. Także będziecie mogli sobie wysyłać do siebie te bitcoiny i tak naprawdę nikt nie będzie wiedział, jaki wasz adres publiczny jest, ponieważ wy będziecie pełnym węzłem i ten adres jest tak naprawdę e, troszkę zakryty, że tak powiem, przez prywatność tutaj bitcoina, bo bitcoin prywatność też ma do pewnego stopnia. Co nam daje jeszcze w ogóle posiadanie tego pełnego węzła w sieci Bitcoin? Tu jest fajny cytat. Jeżeli Bitcoin jest cyfrowym złotem, to wasz full node jest w tym momencie waszą kopalnią tych bitcoinów, ponieważ nie musicie wierzyć żadnemu trzeciemu serwisowi, trzeciemu serwisowi, który wam mówi, że ok, nie doszło w tym momencie do żadnego double spending, nie doszło w tym momencie do oszukania na przykład trudności wydobycia kolejnych coinów i tak dalej, i tak dalej. Wy macie pełną historię, wy macie pełną wiedzę i pełne bezpieczeństwo w tym, że nikt jakby tutaj was nie oszuka i wasze bitcoiny, które faktycznie macie na portfelu, są tymi, które powinniście mieć, a nie tymi, które zostały w jakiś e, oszukańczy, że tak powiem, sposób do was wysłane. Wszystkie pozostałe jakby e, portfele, tak jak jest tutaj napisane, polegają na wierze w jakiś trzeci serwis, a chodzi o to, żeby sieć Bitcoina była trustless. No i niestety bez pełnych węzłów, bez trustless nie moglibyśmy zaufać tej całej sieci, w tym, że wszystkie te transakcje, które tam akurat się znajdują, są prawdą i że nikt tutaj nie próbował czegoś namieszać. Jeżeli chodzi o pełne węzły i dlaczego jest ich tylko w tym momencie dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt dwa, to jakiś czas temu, parę lat temu był taki update pewien algorytmu Bitcoina, który spowodował, że ilość pełnych węzłów spadła z ponad stu tysięcy do właśnie około dziesięciu tysięcy, przez to, że w tym momencie algorytm przestał zliczać nody, które nie akceptują przychodzących połączeń. Przez to zmniejszyło się tak mocno <clears throat> ilość tych pełnych węzłów.
E, no i sieć jest zdecentralizowana, tak jak w tym momencie widzicie, czyli zdecentralizowana jest w dziewięciu, dziewięciu tysiącach pięciuset niecałych miejsc. Oczywiście nikt nie mówi, że na przykład sto pełnych węzłów nie jest kontrolowanych w tym momencie przez, przez, przez tą samą grupę ludzi, tak? Bo też tak może być. Jeżeli chodzi o to, gdzie jest największy węzeł, gdzie jest największa ilość tych pełnych węzłów, to widzimy, że w tym momencie dwadzieścia pięć procent aż jest w Stanach Zjednoczonych. To mnie zaciekawiło, że dwadzieścia procent pełnych węzłów jest w Niemczech, niedaleko nas przecież zaraz, u Kowalskiego w, w kraju jest dwadzieścia procent aż pełnych węzłów. Jak sobie przejdziemy tutaj, wyszukamy Polskę, jak patrzyłem wczoraj, to było to trzydzieste któreś miejsce, nie, dwudzieste któreś miejsce, tak, dwudzieste piąte miejsce. I możemy sobie tutaj przejść na, e, kategorię Polska. No, czemu nas nie chce to przerzucić? Trzeba jeszcze normalnie mogę przerzucić. O, jakaś przecinka była. No i po przejściu na tą stronę widzimy dokładne lokacje pełnych węzłów obecnie w Polsce. Jest to jakiś węzeł w Zielonce, w Gdyni, w Radomiu, we Wrocławiu, w Lublinie. I tu widzimy, z jakich sieci korzystają akurat te pełne węzły. Orange, tutaj standardowo jakieś Vectra, Netia, T-Mobile, Skynety i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jest pokazana obecna, e, obecny blok w sieci Bitcoina. Widzimy, że większość z tych, większość z tych węzłów jest up to date. Ten na przykład nie jest, ten też nie jest. Widzimy, że na przykład ten i ten i ten węzeł jest w tym momencie up to date z siecią, natomiast kilka tutaj tych pozostałych nie jest, co może oznaczać, że w tym momencie nie są one podłączone w pełni do sieci i synchronizowane z blockchainem. Z ciekawości zobaczę, czy jest jakiś z Katowic. Tu nie widzę, a na drugiej stronie na drugiej stronie jest Cięciwa, Kędzierzyn niedaleko i Warszawa też, także nie ma tutaj akurat u mnie w mieście żadnego pełnego węzła. No ja nie zamierzam też jakoś tutaj szczególnie stawiać takiego węzła, bo, bo akurat nie posiadam takiej potrzeby. Chociaż oczywiście zawsze im więcej węzłów, tym jest to bardziej korzystne dla sieci. Natomiast przy dziesięciu tysiącach sztuk, jeżeli chodzi o Bitcoina, myślę, że jest to wystarczająca ilość. Popatrzmy sobie z ciekawości na ilość węzłów jeszcze, jeżeli chodzi o Ethereum na przykład. Tutaj jest podobna strona, Ethernodes się nazywa i mówi nam w tym momencie, że jest siedem tysięcy dziewięćset pięć pełnych węzłów w sieci Ethereum i tak samo zdecydowana w ogóle tutaj większość jest w Stanach Zjednoczonych, bo aż czterdzieści cztery procent, piętnaście procent w Chinach, jak tutaj Chiny stały. Tutaj Chiny posiadały tylko cztery procent pełnych węzłów w sieci Bitcoina. Jeżeli chodzi o Polskę i Ethereum, to poszukajmy sobie Poland.
E, wyszukało nam tu Polskę. Tak, teraz jest e, Poland. dwadzieścia dziewięć pełnych węzłów znajduje się w Polsce, jeżeli chodzi o Ethereum. Także parę mamy tutaj fanów Ethereum, którzy też posiadają pełne węzły w tej sieci. No i Ethereum też jak, jakoś sobie widać działa na tych siedmiu tysiącach dziewięciuset węzłach. Nie ma tam jakichś problemów z yy, machlojkami w sieci, także jest to też bezpieczna na pewno sieć. Czy to jest wystarczająca ilość? Na ten temat przeczytałem kilka artykułów. Większość ludzi mówi, że tak, że jest to bezpieczna ilość, żeby nie stało się tutaj nic z siecią. Są też przeciwnicy tego, którzy mówią, że jednak te sto tysięcy to była taka ilość, która zapewniała większe bezpieczeństwo sieci. No tak jak mówię, każdy ma tutaj swoją jakąś definicję tego bezpieczeństwa. Jeszcze jest taka ciekawa informacja, że ta strona pokazuje tylko pełne węzły z otwartymi portami. Przez to ta strona BitNodes może dostać się tak jakby do ich nodów i zliczyć je. Są też nody, które są ukryte za firewallami albo są tak skonfigurowane, że nie dają się nasłuchiwać. I tych węzłów, jak tutaj gdzieś było napisane na tej stronie, może być nawet więcej niż tych węzłów z otwartymi portami. Także, także widzimy, że tamte węzły mogą uży-, być używane jako te właśnie takie prywatne portfele, o których Wam wcześniej mówiłem, na przykład przez jakieś pule lub jakieś kopalnie, które nie chcą chwalić się ilością posiadanych przez siebie bitcoinów. Jednak one nie zapewniają, one nie pozwalają na to, aby czerpać z nich bazę transakcji, czyli cały blockchain. Na ich podstawie nie mogą powstawać kolejne pełne węzły, czy w ogóle jakieś tam light wallety, no ponieważ nie są one w pełni zaufane, bo nie wiemy tak naprawdę, czy one są w tym momencie z, zgodne z ilością transakcji, która jest w sieci, czy posiadają tyle samo bloków w tej, w tym swoim nodzie, czy na przykład posiadają aktualną wersję oprogramowania, bo tak też może się zdarzyć, że nie posiadają takiej wersji, także tamtym nodom akurat nie możemy w pełni ufać. Była jeszcze kiedyś taka informacja w sieci, że odpalenie pełnego noda nie jest rekomendowane i większość ludzi powinna korzystać z tych właśnie trzecich e, third party services, czyli z tych e, no, jakichś tam light walletów, które są oparte tak naprawdę na jednym czy tam na jakiejś ilości z tych pełnych węzłów. To jest bójda tak naprawdę. Każdy z nas może mieć i dobrze by było, jakby każdy z nas miał pełnego węzła u siebie na komputerze, natomiast oczywiście potrzebujemy być cały czas online, zsynchronizowany z blockchainem, mieć te dwieście trzydzieści gigabajtów wolnego miejsca na dysku, dbać o aktualizację oprogramowania i tak dalej, i tak dalej. Wtedy to była taka informacja w dwa tysiące dwunastym roku, czyli widzicie siedem lat temu.
Że to wszystko potrzebowało aż dziewięćset mega <laughs> wolnego miejsca na dysku. No i ogólnie wtedy uruchomienie węzła nie było takie łatwe jak teraz, czyli wystarczyło było pobrać, tutaj widzicie full node'a, zainstalować wallet i tak dalej i po prostu dać start. Wtedy to wszystko było zdecydowanie bardziej skomplikowane, zabierało więcej internetu, a wtedy siedem lat temu ten internet no już był ok, natomiast oczywiście był jakoś ograniczony, jeżeli chodzi o przepustowość, dlatego wtedy odradzano ludziom, żeby nie stawiać pełnych węzłów w sieci Bitcoina. Ale to jest taka już zaszłość. Fajny artykuł ogólnie na Wikipedii, dość już stary, natomiast czyści właśnie nieporozumienia odnośnie full nodów w sieci Bitcoina. No i to by było na tyle. Taki luźny filmik opowiadający Wam o, o tych pełnych węzłach, po co one w ogóle są, do czego służą, jak się stać takim pełnym węzłem. Wiem, że, że to jest informacja taka dość niszowa, natomiast następny film, który pojawi się na kanale, też będzie taki bardziej techniczny, też porozmawiamy sobie troszkę o zmniejszeniu wielkości bloku Bitcoina z jednego megabajta do trzystu kilobajtów. Tak, zmniejszeniu, a nie zwiększeniu. Ale o tym dowiecie się w kolejnym materiale na kanale. W tym momencie zostawcie jakiś komentarz i lajka dla zasięgu. No i widzimy się w następnym materiale. Cześć!
Vanilla la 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 la. Ice, ice.